Dzisiaj krótko o tym, jak wspierać rozwój mowy. Czy wiecie, że rozwój mowy dziecka możecie wspierać, zanim wasz maluszek pojawi się na świecie? Około dwudziestego tygodnia ciąży słuch dziecka jest już całkiem dobrze rozwiniętym zmysłem. Warto wtedy słuchać muzyki czy audiobooków w różnych językach, a najlepszym źródłem słownictwa będzie oczywiście głos najbliższych osób mówiących do dziecka znajdującego się w brzuchu mamy. Już od pierwszych dni życia warto śpiewać dziecku spokojne kołysanki i opowiadać o otaczającym świecie. Świetną zabawą, która pozwoli budować więź z maluszkiem i jednocześnie dostarczy bodźców językowych, będą masażyki w połączeniu z krótkimi wyliczankami, na przykład idzie kominiarz po drabinie czy rak nieborak. Gdy maluszek będzie miał powyżej sześciu miesięcy, świetnie sprawdzi się wspólne muzykowanie, czyli granie dziecku na prostych instrumentach i śpiewanie mu łatwych piosenek opartych na powtarzalnych sylabach. Pamiętajcie też, jak ważne jest wspólne czytanie książeczek i wskazywanie w nich palcem poszczególnych elementów. Istnieje wiele ciekawych zabaw, które pomogą wspierać mowę dziecka powyżej pierwszego czy drugiego roku życia. Warto wprowadzić wtedy również zabawy angażujące wargi i policzki, a także aktywności z wykorzystaniem instrumentów i muzyki, którą dzieci uwielbiają i dzięki niej łatwo przyswajają nowe słownictwo.